Witajcie, dziś nietypowo unboxing i rozbiórka nowego dekodera firmy Skymaster, której już nie ma na rynku. Dekoder jest bezużyteczny, ale zobaczymy, co ma w środku i zobaczymy, co oferowała ta firma. Sam jestem też ciekawy. Będzie kawałek troszkę historii. Nożyk. Zerwiemy folię. Początek jakiejś ulotki. Karta gwarancyjna. Instrukcja obsługi. Jakiś element montażowy. O, to co się może przydać, no to <clears throat> zasilacz z wejściem na U S B. Tutaj mamy samo urządzenie. Prezentuje się tak, jest niewielkich gabarytów. O, to jest rzecz, która też się przyda. O, kabel z końcówką micro U S B. Bateria oczywiście też na plus. Tutaj mamy kawałek taśmy dwustronnej silikonowej. No i pilot. Dobra, sprzątajmy to sobie. Dobrze, także te trzy rzeczy sobie zostawiam, bo one się przydają w każdym domu. Kawałek taśmy oczywiście też. Pudełko do śmieci.
A my bierzemy się zaraz za demontaż samego urządzenia. Oczywiście gwarancja już nie jest nam potrzebna. I demontaż pilota. Także zobaczymy, co jest w środku. No i tak, podsumowanie. Jedyne, co się z tego uda odzyskać, tak jak dla mnie, to kawałeczek aluminium. Ważą co prawda niewiele, ale trafi do mojego zbioru. Jest tutaj płytka, z której można odzyskać jakieś metale szlachetne. Tutaj pewnie z tego też coś. Płytki elektroniczne zbieram jakby do kupy i później zdecyduję, albo będę odzyskiwał z nich te metale szlachetne, jeżeli znajdę czas, a jeśli nie, to po prostu odsprzedam albo komuś oddam za darmo. Także to tyle z mojego dzisiejszego unboxingu i, i rozbiórki. Trzymajcie się, cześć.